14 marca, jak to zwykle bywa, tego dnia każdego roku spotyka się ekipa tutejsza, <laughs> począwszy od Krzysia, kierownika lotów z Bagicza, prawda, co ostatnio latałem, będzie kucharzył. Dzisiaj jaka zupka, jakie menu?
Grochowa, fasolowa, tak.
Grochowa pierdziawa, tak?
Pierdziawa.
O, grochowa pierdziawa.
Tak, to co było w lodówce.
O, to co było w lodówce, co nie? Tutaj kolega rozpala ognisko. Waldi przyjechał z Plutosławy. Pluto, a pan ci chociaż kupił trochę na ten czas koronawirusa czy ty już na drzewa przeszedłeś, kurczę? <laughs> Czy już na siebie musisz liczyć, jak coś złapiesz, kurczę? O, no jeszcze Zbyszko z Bogdańca. A co dzisiaj będzie, panie Zbyszku?
Patrzenie.
Patrzenie, a trajkę wziąłeś ze sobą?
Nie, nie.
A nie wziąłeś, kurczę. No, bo to jest właściciel Augusta, tylko że no, na razie jest po przejściach, gościu, pokaż nam się tutaj i musisz, że tak powiem, dojść do zdrowia, co nie? No także Augustów ci jest u nas, a Augustów <laughs> i Auguści. A tam jeszcze Romek, Oktagęsta, co nie? O, a plan jest taki, no jest godzina 16, tam chyba 10, polecieć na północ, tam do Błażeja, bo Błażej stamtąd będzie startował z Jarkiem, no i gdzieś tam pomachać skrzydełkami w powietrzu i wrócić. No powiedzmy, że za dnia, ostatnio było po nocy, ale dzisiaj powiedzmy już się darujemy i wrócimy za dnia. O, także szykujemy sprzęcicho. O, także mamy piękną, słoneczną pogodę, jakieś tam plus 3 stopnie, coś koło tego. Walonki są, więc trudno nie latać. O, no zobaczymy, co też tutaj ugotowali chłopaki. No, co to jest, kurczę, grochowa. No, trochę proszę powiedzieć, co to jest, kurczę.
Grochowa z fasolką, ale bardziej kaszowe.
Tak?
To, co się nawinęło.
To, co się nawinęło, kurczę.
To,
To, co żeśmy wrzucili.
To, co wrzucili, kurczę. Pół świniaka i z tego pół świniaka już tylko tyle zostało. <laughs> No, ale...
Ale tutaj w słońcu.
Wsunę.
Proszę, w słoneczku.
O, tu taka chochelka. O kurczę, Felek, że ja dzisiaj obiad w domu jadłem, kurza twarz.
No właśnie. Także zapraszamy po lądowaniu.
Chłopaki, dawajcie tutaj, kurczę.
Po lądowaniu.
Dobra, <laughs> jak coś jeszcze zostanie, kurczę.
Zostanie. No to nie jest tak, że zjemy. Nie, nie, nie.
Grunt to trzeba sobie radzić w każdych warunkach.
Dobry jesteś do takich rzeczy.
No. Bydgoszczanie muszą sobie zawsze dać radę, kurczę. O, także piękne słoneczko. Nawet w Toruniu? No dobra, to ja już idę, bo to już widzę, kurczę, gdzieś koło czwórki tam dmucha, czyli można startować.
You get a shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime, south of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring. Well, now you step inside, but you don't see too many faces. Coming in out of the rain, they hear the jazz go down. Competition in other places. But the horns, they blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town. You check out Guitar George. He knows all the chords. Man, it's strictly rhythm, he doesn't want to make it cry or sing. They said an old guitar is all he can afford. When he gets up under the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job. He's doing all right. He can play the honky tonk like anything. Saving it up Friday night with the Sultans, with the Sultans of Swing.
And a crowd of young boys, they're fooling around in the corner. Drunk and dressed in their best brown baggies and their platform soles. They don't give a damn about any trumpet playing band. It ain't what they call rock and roll. And the Sultans, yeah, the Sultans that play Creole. Creole. And then the man, he steps right up to the microphone and says at last, just as the time bell rings, good night, now it's time to go home. Then he makes it fast with one more thing. We are the Sultans. We are the Sultans of Swing.
No i wróciliśmy z Harców z Romkiem. Teraz szybko się składamy, a tam Krzysiek będzie dla nas zupkę robił, chociaż uraczył nas najpierw herbatką, taką soczkiem jakąś był fajny, kurczę, rozgrzało, co nie? I teraz szybko się składamy i idziemy na zupencję. No, ja już jestem po lataniu z Romkiem. Romek tam jeszcze składa, śrubkuje, co nie? A tutaj Krzysiek zupę ugotował, co nie? Zaraz gorąca, kurczę, że mnie parzy.
Ognisko, pokaż, pokaż ognisko.
Ognisko, o, no ognisko.
A podmuchaj.
<laughs>
Jest godzina 18:25.
O, jest godzina 18:25.
5.
Tutaj Krzysiu ładnie, ładnie kucharzył. No, chciałem, żeby się przeleciał, ale nie chciał. Mówi, że następnym razem się przeleci trajką. Nie ma sprawy. Teraz biorę się za kuszanie. Z Romkiem byliśmy tam no, za 40 minut, coś koło tego, kurczę. No, szedł szkwał po Wiśle, to zrezygnowaliśmy i żeśmy wrócili do Strzelec. A mieliśmy w planie lot tam do Chełmna, do Błażeja, bo tam żeśmy widzieli ich, kurczę, ale szedł szkwał po Wiśle i trzeba było odpuścić, wracać do Strzelec. O, także mam tutaj taką fajną scenerię. Teraz zaraz będzie wino, kobiety. No kobiet to może nie, ale śpiew będzie chyba. <laughs> A to wszystko na tego cholernego koronawirusa. <laughs> No, taka frajda. Niam, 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 niam. Posiorpię trochę, żeby wam było smaczka zrobię. Krzysiu, widzę, że ty jesteś lepszy niż Gesslerowa, czy jak ona się tam nazywa.
Ach, tam gadasz głupoty.
I ten nie Kotański, <laughs> tylko cholera wyleciał. O, Makłowicz, kurczę.
Makłowicz albo Pascal, albo ten.
Ale super. Zupka super. W kolejkach nie staliśmy, w sklepach do Strzelec będziemy codziennie przyjeżdżać. Krzysiu tu będzie serwował może jakieś zupki <laughs> regeneracyjne.
Nie, bardzo przyjemnie jest, bo jest i latanie, i wiadomo, że jest trochę zimno już, jest wieczór. Takie po locie, taka zupka regeneracyjna, cieplutka z ogniska. Jerzy, poproszę ognisko najwyżej troszeczkę.
Na ognisko proszę.
Tak, będzie ognisko.
Także.
O, garneczek i ognisko.
Dobra.
Powiem wam, że myślałem, że już wszystko mam super zorganizowane, ale jak u Olka podpatrzyłem ten śliniaczek, który jest nieprzewiewny, od razu go zrobiłem.
Tak.
Ja już go mam chyba z 5 lat. Jeszcze w życiu tutaj nie zmarzłem, jak go sobie założyłem.
Tak. I to jest.
Zjadłem, było przepyszne, najadłem się jak bąk. <laughs> Pusty talerz, <laughs> było słychać. No, teraz zobaczymy buźkę. Musimy zadzwonić do FIS-u, odwołać loty, bo to już się ciemność, widzę, ciemność robi. Sklerozis, malwazis nie zdążyłem. <laughs> Tak głodny był <laughs> Romek, że wtrząsł. A jak smakowało? Dobrze. <laughs> Tu mi dobrze, tu się mogę rozmnażać, tak? <laughs> Super. No.